Sobota dochodzi godzina 16, śnieg pada, temperatura minusowa, a pan Andrzej Wróbel pomimo tego do spichlerza. A po co?
Obejrzę zdjęcia pana Kurta Mazura, a najbardziej to mnie interesuje jedno zdjęcie, gdzie jest pokazany ten blok 113 na Sikorskiego. To mnie interesuje to zdjęcie najbardziej i chciałbym się zorientować, bo w oknie stoi, otwarte jest okno, a tam jestem ja i ktoś jeszcze.
Dlaczego?
I prawdopodobnie w rogu, a to było 50 gdzieś szósty może, bo to mały łepek jestem.
W roku? W roku którym? Fajny pomysł na wystawę?
Super. Polecam wszystkim.
Na wystawę Kurta Mazura przyszła też Barbara Latoszek. Dlaczego?
No dlatego, żeby odświeżyć sobie Gorzów, dawniejszy Gorzów. To jest tak jakby spotkanie z miłością.
A wiele osób mówi, że dawny Gorzów to jednak piękniejsze miasto, mimo wszystko.
Nie no, prawda, prawda. Jedno, że sentyment może przez to, że byliśmy młodzi i się z przyjemnością wraca do młodości, ale mimo wszystko był piękny. Piękny i niepotrzebnie zniszczony, kurde. Pomimo to, że w plecach boli, w krzyżach boli, jesteśmy młodzi. Będziemy młodzi to za chwilę, za moment. Od godziny 16, kiedy zobaczymy tę wystawę.
Udało się panu odnaleźć swoje zdjęcie?
Tak. Jestem właśnie przy zdjęciu, przy oknie, w którym mieszkałem. To jest tu. Tu przy zbliżeniach, jak ja robię w komputerze, jest biała głowa.
Czyli... I to pan.
A to jestem ja, bo to jest moje mieszkanie.
Mieszkałem na ulicy Mickiewicza 25. Nie, to jest Gorzów. Na Mickiewicza 25 mieszkałem i to był stary dom, chyba w roku 1920 zbudowany. Więc jeszcze w 60. latach miał ten tynk stary, to było z 80 lat czy ileś. Oczywiście zaczęło się troszkę obsypywać, ale mimo to on miał jakiś taki szarm. Bo były takie wieńce porobione i takie kwadraciki i tak dalej. Ja teraz przyjeżdżałem, wtedy wypatrzyłem się, wszystko to na dół zerwano i wzięli jakąś taką siekawkę i tym takim białym czy szarym oblepili ten dom. I on po 2 latach wygląda brudniej i starzej niż po 80 latach jak był.
Ja tam nie będę kwestionował pana sprawy, nie?